Kot Dawid po prostu.
Kot Dawid.
Przez C.
No w sensie, że COD, nie? Jak normalnie.
Kot Dawid. Mam Dawid coś, Dawid Gul, Dawid jak coś, Dawid Kos. Ja mam kurwa.
Enemy soldier incoming.
Dawid Drift.
Check your gear and weapons.
COD.
Will be deployed shortly.
Tam jestem.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies. All stations, this is Shadow 01. Deployment to the war zone has been authorized.
No.
No jest. Takiego smoka masz jakiegoś kurwa tego, nie? Pokemona czy jak to tam, tak?
Nawet nie wiem.
Bo mówimy o Facebooku.
Nie.
Smoka.
Zwykłe zielone jest.
Dobra, chuj.
Na YouTubie znajdź.
YouTube. Dobra, czekaj, muszę najpierw YouTube'a włączyć.
Dobra, musimy to wygrać.
YouTube.
Resurgence.
Co? 2 na 2?
Survive and your team can redeploy. Eliminate targets to bring them back home.
To leci po tarczę.
No ja mogę lecieć.
Dobra, ja lecę na wieżę.
Dobra, chwilę. A może bym wyskoczył, kurwa? O pierdolę, jak daleko już jestem.
No <laughs>
Kurwa.
Przydałoby się z samolotu wyskoczyć. Nie tylko.
Helikoptera.
Samolot.
Helikoptera.
Nieprawda. Wygląda jak samolot. Nie kłóć.
Helikopter.
To jest bombowiec.
Tak właśnie, o.
Dupa, dupa. Helikopter.
Kurwa, jeszcze mi nalot jebnęli.
<laughs> Czy ty masz wylew, Tomek?
Co ty tam jesz, ty?
Kurwa.
<laughs>
Jeszcze mi nalot wrzucił.
Musicie wybaczyć, czempion po wylewie, to już ten wiek.
Nie. Akurat bułkę jadłem.
60 na kartu.
<laughs> Nie ma
O.
Agata ma...
pontonu, musimy do śmigłowca.
Dobra, nieważne, zabity.
To Agata. Agata cię zawsze nie uratuje.
Zabity. No teraz akurat ja ciebie uratowałem.
Leci do mnie.
Mnie tam nawet nie było.
Mhm, widziałem właśnie. Tylko powiedziałem Agata, masz, chciałem powiedzieć masz plecy, ale
Enemy dropping into the
<laughs> Dobra,
Masz
AO.
Tomek, chodź do
bana.
nie mogłem.
tego. Kogo, co?
Gdzie mam?
Gdzie mam iść? Gdzie ty jesteś? Zielony, żółty.
Co, bo co, komu, czemu? No tutaj do śmigłowca.
Mark remaining operators from that squad. Hunt them down.
To zabierz mnie.
No dobrze. Niech ci tak będzie.
Nie bierz go, leć.
Proszę.
Jestem.
No co nie bierz go, no jak mam go nie wziąć, jak to?
Zostaw go, zostaw go. Niech przyjedzie. Może się nauczy kultury.
<laughs>
Żartuję, żartuję.
Wiem. Champion 1 51 wyskoczy.
Jakieś śmigło leci, trzeba rozjebać.
Wal, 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 wal.
Przesuwam
Nasi.
Zapraszam do pokoju.
<laughs> O,
zwierzeń.
<laughs> Pojedynczo.
nie mów tak.
<laughs>
Loadout drop headed your way.
Zrzut jest na dachu.
To tak na dach wrzuca cały czas.
Ja rzucam na dach, bo jest bezpieczniej. Tak mówię.
Szybko z pokoju na dach? Za długo. O kurwa, na to skoczyłem.
Amunicję tu macie jak coś.
Co tu kurwa, nie mogę wejść tam.
Helikopter tam masz jak coś.
Rozwalony chyba.
Cały.
No
Cały.
Nie, no cały tam jest tak.
jak ja zrzucam helikopter, to jest cały.
Tam jest ten nowy.
<laughs>
Tak.
Wiem.
To nie byle kto leciał, to Agata leciała.
A nie, to nie ten helikopter, ty.
Cicho.
Chciałeś mnie oszukać. Polują na
O, polują na mnie.
Tu leci helikopter.
nas.
UAV overhead.
Czempion ta na ciebie.
Ja nie wiem po co.
Warto.
Jaki tam champion? Tomek. Po prostu.
<laughs>
Tomek, a Tomek.
Ale ty nie mów mi, jak ja mam kogo nazywać. Będę go nazywał czempion i tyle, no i chuj, no i już.
Ale przynajmniej wiem, jak macie na imię teraz.
No i dobra, okej.
You've got a loadout drop inbound.
Dobra.
No niech zgadnę, jak ty masz na imię Dawid? <laughs>
Idą.
Michał.
Są coraz bliżej.
Eugeniusz, kurwa.
O, co za niespodzianka.
Wojtek.
<laughs> Tego się nie spodziewałam.
To szok, nie?
No. Kto by pomyślał?
Czemu mnie nie pilnujecie? Czerwoną mam, czemu mnie nie pilnujecie?
Ale to był mój.
Kurde, co tak szybko walicie?
No bo to jest szybka gra, nie?
Od
Nie ma
Nie ma co się pierdolić w
nareszcie tam.
upierdzielania.
tańcu.
Jechać z nimi. Leży. A smoka mu rzuciłem, kurwa, nie ten granat.
Nie bez powodu, jak grałeś w przeciwnej drużynie, to żeśmy wygrali.
No, była ta.
No właśnie.
Że tak powiem, to był przypadek.
Hunt down the rest of them.
A, nie sądzę.
Ale my i tak ci to zapamiętaliśmy.
<laughs> Na pewno. Leżysz. Brawo, brawo.
Leżeć, suko. Ukraińska.
Wali dziuka. O, wali do mnie. Nie wiem skąd. A tu na dole jest. Z tyłu. Ojeju. Z tyłu. O kurwa, jeszcze jeden jest.
No co to? Co to się stało?
Na sklepie. Tam. Na niebieskim. Przy mnie jest.
Jest, no, mam go.
Dobra, dobiłem.
Tam był jeszcze.
Schody, schody, schody.
Jeden zabiłem go, Agata. Zielony ma.
Mam cię.
Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them.
Tam jest. Tam był typ. Jest w budynku.
Squad's in the safe zone. Gas is closing in.
Szedł do środka.
Jest.
Dobra, wyszedł. Go.
Mamy cię. Jeszcze, kurwa, nie zdążył przeładować. Uj, o, dobra, lecę.
Kurwy syn.
No tylko was zostawić na chwilę samych.
Zostaw, zostaw, zostaw.
Nie już leżycie, no.
Patrzcie na wieżę czerwoną.
Nie mów mi, co mam robić.
Zaskoczył, tu jest. Zaznaczyłem wam, że tu jest, zaskoczył tam.
Już nic nie mówię do ciebie.
Dobra, kupuję pijenkę.
Solid work evading the enemy. You're clear for now.
Z tyłu plecy.
Precision airstrike ready for tasking.
Na namiotach.
Plecy zabite.
Brawo. Rzucam pijenkę. O, wali do mnie. Kurwa mać. Leżysz.
Na mnie dwóch jest.
Jak to?
No nie wiem.
Seks grupowy czy o co chodzi, kurwa, bo nie
Leciało.
Jak to możliwe?
rozumiem.
Nie chcę o tym rozmawiać.
To jest
<laughs>
przemilczysz.
Opowiedz nam o tym.
Nie chcę o tym rozmawiać. Nie zakończyło się to dobrze.
Dla kogo?
Dla mnie.
Uhu.
Buy sale active. Buy station prices have been reduced.
Dziękuję. Co?
Good kill.
Co tu jest?
Marking the rest of that squad on your tac map.
Dawaj na sklep.
Jest mozzarella zabij. Uczulony jest.
Zabrał mojego specjalista, ale już go odzyskałam.
Nie lubię.
Wali do mnie, z tyłu plecy mam.
Nie lubię, kochanie. Kurwa!
Zabiłam go klamrą. Że gość słaby.
Mam cię. Jeszcze jeden na lewo. Brawo.
Do budynku wszedł.
Złamany, ale nie zabity, uciekł. Gdzieś snajper skądś strzela.
Gościu tu.
Window's ended. Watch your six.
Kurwa.
We've got 10 squads active in the field.
No właśnie tam, kurwa, po tej drabinie.
O nie, przeładowanie! Dobra.
Leżysz.
Tam są w tym budynku.
Nosorożec.
Good kill.
Na żółtym. Wiem, że dużo jest żółtych rzeczy na mapie teraz, ale ten żółty mój znacznik jest najważniejszy.
Safe zone. No one behind.
<laughs> No co, to jakby ktoś miał wątpliwości.
Słuchamy się.
No mam nadzieję.
Leciało.
Watch the skies.
Brawo. Jeszcze jeden.
Fire sale's over. Adjusting prices.
Przewalony.
Leży.
Located the rest of them.
Snajper skądś strzela, nie wiem skąd.
O, wali ktoś. Na wieży rzuciłem.
Brawo, dziękuję.
Macie maskę?
Uważaj, kolejny. Przed nami. Tu jest.
Z tyłu?
Enemy soldier incoming.
Dymny wam rzuciłem. To ja.
Dzięki wielkie.
Resurgence has been deactivated.
Nie widzę nikogo.
Kurwa, chciałem, że tu jest królik.
To jest brawo.
A co ty do mnie?
Przewalił mi coś.
No bo no, zmienia drogę.
Leży.
O nie, wziął mnie, kurwa.
Zabity.
Dziękuję. Zostawię.
U góry tu gdzieś jeszcze napierdala.
Oni są gdzieś blisko, no.
O, tu jest. Przy aucie leży.
Już nie.
Leży.
Tu jest jeszcze. Jest, dobra.
Tu jest jeszcze jeden. Leży. Następny.
Podniesie mnie ktoś?
Idę.
Nie.
Czekaj, idę. O, ty jesteś. Dobra,
Dziękuję.
No.
podnoś. Czekaj, tamtego dobiję.
Tu jesteś. Coś tu jeszcze biega.
BSP włączyłem.
Mam go.
Pięknie. Na górze chyba coś jest.
Head to the safe zone.
Nie, to jest włączyłem. Mam nalot jak coś, ale...
You're in the top 5. Bring home the win.
Ojeju, no przykro mi bardzo. Brawo.
Jeszcze jeden. Gdzieś tu macie już.
Od dołu gdzieś leci. O, jest gdzieś na dole, nie widzę go, nie widzę.
Jest, jest gdzieś na dole.
A tu leży.
Już nie ma.
No już to nie ma. Paweł go zdjął.
Brawo. Brawo, brawo. Leci ktoś.
Tu jest na dole.
Leci, leci.
Po schodach. Nie ma.
Agata z lewej.
Mhm.
Nie widzę skąd.
Rzuca mamo.
Jest.
You're in the top 3. Don't let up now.
Dobra, nie ma.
Tam świeci snajper na dachu.
Dobra, BSP włączam.
Ja kupuję jeszcze
Świeci,
Nie mam snajpy, nie
jakieś
świeci snajper na nas.
wzajemne.
Na
Nie,
na
daszku.
nie, kurwa.
lewej są.
To jest za tym kominem.
Na daszku jest?
Tam za kominem siedzi chyba, no. Jest snajper.
Tak, po lewej stronie komina był. Dobra, trzeba tam iść.
Nalot rzucam.
Nie ma co.
Przerzuciłem już.
Skoro jest dobry jako snajper, to nie będzie dobry na blisko.
Dobra, ja pilnuję.
Czekaj, Agata, jestem na plecach twoich.
Poszedł na lot. Uważajcie.
Jeden mniej.
A, jeszcze jeden, jeszcze jeden, uważaj, strzela.
Mhm. Drugi mniej.
O,
Brawo, ale pięknie.
Jest!
Tak szybko?
Szybko dosyć.
Pięknie.
Jeden. Pięć. Och, to moje.
A o. No. Twój mecz.
To możesz udostępnić.